Dzień dobry. Dziś pokażę Wam, jak połączyć czujnik Wifi z kotłem Feniks. Tutaj mamy nasz sterownik firmowy do testów. Więc na początek przygotujcie sobie czujnik Wifi. Podłączcie go do zasilania i, i możemy przystępować do połączenia czujnika z kotłem. Wchodzimy w menu System, naciskamy Wi-Fi Temperature Sensor, naciskamy Start przy Connect i czekamy, aż się czujnik zacznie łączyć z kotłem, sterownikiem kotła. Ok. Teraz y, czujnik się połączył. Y, jak widzicie, mamy komunikat, żeby nacisnąć przycisk y, na czujniku, więc tu jest taki przycisk reset. Naciskamy ten przycisk reset i zaraz czujnik się połączy z sterownikiem. No i się połączył. Teraz jest wymiana danych i zaraz cała procedura się skończy. Jak widzicie, mniej niż jedna minuta. Wychodzimy z, z menu. Zmieniamy poziom użytkownika z użytkownik na dystrybutor, żeby w pogodówce zobaczyć ten czujnik. I wchodzimy w pogodówkę. I jak widzicie, mamy tu room, y, room temperature na tak, naciskamy na tak i możemy tutaj sobie już ustawiać e, temperaturę. Na przykład tutaj możemy ustawić sobie dwadzieścia dwa stopnie w domu, tak, i kocioł będzie e, szedł do tej temperatury. Ustawmy teraz czujnik T dwadzieścia jeden odpowiada. O, i teraz jak widzicie jest dziewiętnaście przecinek dziewięć u nas w biurze i w teorii kocioł by teraz pracował do dwudziestu dwóch stopni. No i to jest cała procedura.